Masz dość poczucia, że marnujesz życie. Czy chcesz przestać żyć na autopilocie i zacząć dokonywać świadomych wyborów? Stoicyzm może być odpowiedzią, której szukasz. Stoicyzm to starożytna filozofia, która uczy nas, jak znaleźć spokój i spełnienie w chaotycznym świecie. Stosując zasady stoickie, możesz nauczyć się skupiać na tym, co naprawdę ważne i odpuszczać to, na co nie masz wpływu. Wyobraź sobie, że prowadzisz życie, w którym nie czujesz się już przytłoczony okolicznościami zewnętrznymi, ale zamiast tego czujesz się na siłach, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, jakie stanie na twojej drodze. W tym filmie pokażemy Ci, jak przestać marnować życie i rozwinąć odporność, mądrość i wewnętrzną energię, pokój poprzez stoicyzm. Życie jest krótkie, prawda? Dlaczego więc spędzamy tyle czasu na stresowaniu się sprawami, na które nie mamy wpływu? Stoicyzm uczy nas skupiać się na rzeczach, które możemy kontrolować i odpuścić resztę. Jest jak przewodnik życiowy, który pomaga nam poruszać się po nieprzewidywalności życia z wdziękiem i mądrością. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia z poczuciem celu i kierunku. Oto siła stoicyzmu. Nie chodzi o tłumienie emocji i udawanie, że wszystko jest w porządku. Chodzi o to, aby stawić czoła rzeczywistości i wybrać sposób reagowania, który służy twojemu większemu dobru. Ćwicząc uważność i ciesząc się chwilą obecną, możemy uwolnić się od niepotrzebnych zmartwień. Stoicyzm zachęca nas do życia tu i teraz, doceniania piękna każdej chwili, bez przytłaczania żalem przeszłości i strachem o przyszłość. Okazywanie życzliwości i współczucia innym jest podstawową zasadą stoicyzmu. Koncentrując się na tym, jak możemy pozytywnie wpłynąć na otaczający nas świat, zmieniamy naszą perspektywę z egocentrycznego sposobu myślenia na perspektywę społecznej harmonii i dobrej woli. Według stoicyzmu każdy dzień należy przeżywać z intencją, wdzięcznością i głębokim poczuciem celu. Poczucie, że życie jest zmarnowane, ogólnie odnosi się do poczucia, że życie danej osoby nie ma sensu, a to, co robi, nie ma wartości. Uczucie to często kojarzone jest z sytuacją, w której człowiek jest niezadowolony z życia, nie potrafi odnaleźć swojego celu lub celów, czuje się, że utknął w rutynowym i monotonnym trybie życia. Osoba może czuć się pusta, utknięta lub pozbawiona celu, myśląc, że jej życie nie ma sensu. Uczuciu temu często towarzyszy brak motywacji, beznadziejność i nieszczęście. Stoicyzm oferuje skuteczne podejście do poczucia marnowania życia. Filozofia ta zachęca osobę do skupienia się na kontroli wewnętrznej i sugeruje, aby nie pozwalać, aby czynniki zewnętrzne miały na nią wpływ.
Poczucie, że żyje się na próżno, często wynika z czynników zewnętrznych, oczekiwań lub norm społecznych. Stoicyzm podkreśla zdolność kontrolowania własnych stanów wewnętrznych i zaleca, aby nie pozwalać, aby czynniki zewnętrzne miały na siebie wpływ. Ponadto stoicyzm zachęca do akceptacji i wdzięczności za kaprysy życia. Poczucie straty czasu często wiąże się z nieoczekiwanymi wyzwaniami życiowymi lub przeszkodami w osiąganiu celów. Stoicy wierzą, że każda sytuacja może stanowić okazję do nauki, ucząc się akceptować wyzwania i być wdzięcznym. Stoicy podkreślają wagę celu i cnoty. Człowiek może zmniejszyć poczucie, że żyje na próżno, wyznaczając cele, które nadają sens i cel jego życiu. Wierzą, że prowadzenie cnotliwego życia zwiększy wewnętrzny spokój i satysfakcję człowieka. Wreszcie stoicyzm zachęca do doceniania chwili i bycia chwilowym. Poczucie, że żyjesz na próżno, często wynika z żalu z przeszłości lub obaw o przyszłość. Stoicyzm może zmniejszyć poczucie zmarnowanego życia, zachęcając osobę do życia chwilą obecną i podejmowania decyzji zgodnych z jej wartościami. Dlatego stoicyzm może pomóc człowiekowi odkryć jego wewnętrzną siłę i zbudować silniejszy fundament przeciwko poczuciu życia na próżno. Stoicyzm to ruch w filozofii starożytnej Grecji, oferujący wskazówki dotyczące odnalezienia sensu życia, osiągnięcia wewnętrznego spokoju i radzenia sobie z negatywnymi emocjami. Stoicyzm uczy nas akceptować wydarzenia, które nas spotykają w życiu, a nie skupiać się na rzeczach, na które nie mamy wpływu. Możemy efektywniej zarządzać swoim życiem, koncentrując się tylko na rzeczach, na które mamy wpływ. Stoicyzm podkreśla znaczenie znalezienia wewnętrznego spokoju. Nauka kontrolowania naszych reakcji emocjonalnych i uspokojenia umysłu pomaga nam prowadzić życie w bardziej zrównoważony i szczęśliwy sposób. Stoicyzm podkreśla wartość chwili obecnej. Ważne jest, aby nauczyć się oceniać moment, w którym się znajdujemy, zamiast myśleć o tym, co wydarzyło się w przeszłości lub co może się wydarzyć w przyszłości. Stoicyzm uczy nas radzenia sobie z negatywnością. Kiedy stawiamy czoła wyzwaniom, ważne jest, aby nauczyć się postrzegać je jako szansę i skupiać się na rzeczach, nad którymi mamy kontrolę. Stoicyzm zachęca do prowadzenia cnotliwego życia. Rozwijanie cnót takich jak sprawiedliwość, odwaga, umiar i mądrość sprawia, że nasze życie nabiera większego znaczenia. Głównymi celami stoicyzmu jest pomoc ludziom w odnalezieniu wewnętrznego spokoju, prowadzeniu cnotliwego życia i radzeniu sobie z negatywnymi emocjami.
Stoicyzm koncentruje się na pomaganiu ludziom w odnalezieniu wewnętrznego spokoju. Celem stoików jest osiągnięcie wewnętrznej równowagi i spokoju, zamiast pozwalać, aby czynniki zewnętrzne wpływały na nasze reakcje emocjonalne. To uspokaja nasz umysł i pozwala nam prowadzić bardziej zrównoważone życie. Stoicyzm zachęca do prowadzenia cnotliwego życia. Kultywowanie cnót takich jak sprawiedliwość, odwaga, wstrzemięźliwość, mądrość i uczciwość pomaga ludziom prowadzić bardziej znaczące życie. Stoicy starają się stosować te cnoty w życiu codziennym i dbają o postępowanie w zgodzie z wartościami etycznymi. Stoicyzm uczy nas radzenia sobie z negatywizmami. Stoicy postrzegają wyzwania jako możliwości i starają się pokonać negatywność, koncentrując się na rzeczach, nad którymi mają kontrolę. Dzięki temu ludzie stają się bardziej odporni i odporni. Stoicyzm podkreśla wartość chwili obecnej. Uczy ludzi oceniać moment, w którym się znajdują, zamiast myśleć o tym, co wydarzyło się w przeszłości lub co może się wydarzyć w przyszłości. Pomaga to ludziom rozwinąć większą świadomość i odkryć prawdziwy sens życia. Stoicyzm zachęca ludzi do życia w harmonii z naturą. Stoikom zależy na działaniu w zgodzie z niezmiennymi prawami natury i byciu w harmonii z naturalnym porządkiem. Pomaga to ludziom prowadzić bardziej zrównoważone i harmonijne życie. Głównymi celami stoicyzmu jest pomoc ludziom w odnalezieniu wewnętrznego spokoju, prowadzeniu cnotliwego życia i radzeniu sobie z negatywizmem. Aby osiągnąć te cele, stoicy stosują swoje zasady w życiu codziennym i znajdują się w ciągłym procesie rozwoju i uczenia się. Stoicy dają nam przykład, jak upiększać swoje życie i osiągać wewnętrzny spokój. Stoicyzm, starożytna filozofia rozwinięta w Grecji, w czasach nowożytnych staje się coraz bardziej popularna ze względu na swoją praktyczną i ponadczasową mądrość. Jak zatem stoicyzm pomaga nam nie marnować życia? Po pierwsze, stoicyzm uczy nas skupiania się na tym, co możemy kontrolować i akceptowania tego, czego nie możemy kontrolować. Takie nastawienie zapobiega marnowaniu energii na rzeczy, których nie możemy zmienić i pozwala nam skierować nasze wysiłki na produktywne i znaczące zajęcia. Po drugie, stoicyzm podkreśla znaczenie życia w teraźniejszości i maksymalnego wykorzystania każdego dnia.
Praktykując uważność i wdzięczność, możemy uniknąć pułapki rozpamiętywania przeszłości lub nadmiernego martwienia się o przyszłość, unikając w ten sposób marnowania cennego czasu i energii na bezproduktywne myśli. Co więcej, stoicyzm zachęca nas do rozwijania odporności i odporności psychicznej w obliczu wyzwania. Ucząc się pokonywać wyzwania, mając jasny i racjonalny umysł, jesteśmy lepiej przygotowani do pokonywania przeszkód i niepowodzeń, zamiast ulegać rozpaczy lub użalaniu się nad sobą, co może doprowadzić nas do marnowania naszego potencjału i możliwości. W istocie stoicyzm jest sposobem poświęcania czasu, energii i potencjału na bezproduktywne lub negatywne zajęcia, oferuje cenne spostrzeżenia i praktyki, które mogą pomóc nam prowadzić celowe, spełnione życie, wolne od pułapki wydawania. Przyjrzyjmy się bliżej zasadom życia stoików. 1. Kochaj swoje przeznaczenie. Jeśli takie jest moje przeznaczenie, nie chodzi o działanie zgodnie z przeznaczeniem, ale o działanie z przeznaczeniem. 2. Pamiętaj, że jesteś śmiertelny. Jest to cenne, ponieważ przypomina nam o istnieniu śmierci i podkreśla wagę każdej chwili, w której żyjemy. Czas jest naszym najcenniejszym skarbem, powinniśmy znać jego wartość. 3. Bądź przygotowany na negatywne zdarzenia, które spotkasz w życiu. Wiele negatywnych sytuacji, które mogą przytrafić się każdemu człowiekowi na świecie, może przytrafić się także nam. Katastrofy, choroby, separacje, niesprawiedliwości są o krok. Nie oznacza to życia w obawie, że w każdej chwili może nam się przydarzyć coś złego, ale świadomość możliwości, że tak się stanie. 4. Dokąd idziesz? Zadając sobie to pytanie każdego dnia, możemy zdać sobie sprawę, czy obraliśmy właściwy kierunek w życiu. 5. Dobro najwyższe, zdaniem stoików. Cnotliwe. Życie w zgodzie z prawami natury umożliwia osiągnięcie najwyższego dobra, a droga do szczęśliwego życia jest wybrukowana kamieniami dobroci. Każdego dnia budzimy się z nowym dniem i nowym egzaminem. Bycie dobrym człowiekiem wymaga powtarzalnego, niekończącego się wysiłku. Dylemat kontroli to jedna z podstawowych zasad stoicyzmu. Dylemat kontroli uczy nas akceptować fakt, że wszystko, co spotykamy w życiu, znajduje się pod naszą wewnętrzną lub zewnętrzną kontrolą.
Rzeczy znajdujące się pod naszą wewnętrzną kontrolą to nasze stany wewnętrzne, takie jak nasze myśli, emocje i reakcje. Reszta to czynniki, na które nie mamy wpływu, takie jak czynniki zewnętrzne, zachowanie innych ludzi i zdarzenia naturalne. Według stoicyzmu szczęście i spokój osiąga się poprzez skupienie się na rzeczach znajdujących się pod naszą wewnętrzną kontrolą. Oznacza to zaakceptowanie faktu, że czynniki zewnętrzne, zdarzenia i zachowania ludzi nie mogą na nas wpływać i skupienie się na zarządzaniu naszymi stanami wewnętrznymi, a nie na przeciwstawianiu się im. W ten sposób kształtujemy swoje życie zgodnie z tym, na co mamy wpływ i nie pozwalamy, aby czynniki zewnętrzne miały na nas wpływ. Kiedy znajdziesz się w pułapce czynników, na które nie masz wpływu, pamiętaj o dylemacie kontroli i pamiętaj o swojej zdolności do kontrolowania siebie, stany wewnętrzne. Stoicy kładą nacisk na naukę akceptowania i bycia wdzięcznymi za wszelkie sytuacje, jakie napotykają w życiu. Według stoicyzmu wydarzeń i sytuacji w świecie zewnętrznym nie da się zmienić. Jednak to, jak na nie reagujemy i jak rozwijamy swoją perspektywę, jest pod naszą kontrolą. Kiedy spotykamy się z negatywnym wydarzeniem, stoicyzm uczy nas akceptować to wydarzenie i rozwijać wobec nich pozytywną perspektywę. Oznacza to postrzeganie negatywnych wydarzeń jako szans i wyciąganie wniosków, jakie możemy wyciągnąć z tych wydarzeń. Prowadzi nas także w dostosowywaniu się do naturalnego biegu życia i naturalnego porządku wszechświata. Wdzięczność to kolejna kwestia, na której zależy stoikom. Stoicy zachęcają do doceniania i wdzięczności za małe rzeczy w życiu. Powinniśmy doceniać i być wdzięczni nawet za proste rzeczy, takie jak budzenie się każdego ranka, spędzanie czasu z bliskimi i oglądanie piękna natury. Stoicy wierzą, że głównym celem życia jest prowadzenie cnotliwego życia. Cnoty to cechy, które kształtują nasz charakter, zachowanie i wartości. Według filozofii stoickiej prowadzenie cnotliwego życia jest najpewniejszą drogą do osiągnięcia szczęścia i wewnętrznego spokoju. Podstawowe cnoty filozofii stoickiej pogrupowane są w cztery główne kategorie: mądrość, odwaga, sprawiedliwość i wstrzemięźliwość. Mądrość to umiejętność rozeznania prawdy i zdolność zrozumienia realiów życia. Odwaga to posiadanie odwagi, aby przezwyciężyć strach i zrobić to, co słuszne. Sprawiedliwość oznacza szanowanie innych ludzi i uczciwe postępowanie z nimi. Umiar oznacza utrzymywanie naszych pragnień i reakcji w równowadze.
Prowadzenie cnotliwego życia jest jednym z głównych celów stoicyzmu. Obejmuje to naukę, w jaki sposób możesz zastosować swoje cnoty w codziennym życiu. Na przykład możesz stale starać się uczyć i doskonalić, aby zdobyć mądrość. Aby rozwinąć swoją odwagę, możesz stawić czoła swoim lękom i stawić czoła wyzwaniom. Uczciwość i umiar obejmują empatię wobec innych ludzi i samokontrolę. Znalezienie celu w życiu wiąże się ze stoicyzmem, ponieważ stoicyzm zachęca ludzi do odnalezienia wewnętrznego spokoju i sensu. Stosowanie zasad stoicyzmu, takich jak prowadzenie cnotliwego życia, bycie w harmonii z naturą i przeciwstawianie się negatywizmowi, pomaga ludziom znaleźć cel w życiu i odkryć sens. Dzięki temu ludzie mogą prowadzić bardziej satysfakcjonujące i znaczące życie. W tym filmie rozmawialiśmy o zasadach i metodach, które pomogą Ci zapobiec marnowaniu życia przez stoicyzm. Możesz wesprzeć nas w tworzeniu większej ilości treści, subskrybując nasz kanał i polubiając film. Do następnego filmu zachowaj stoicki spokój i bądź szczęśliwy.